Muzyka music. Za muzykę oddałbym własne życie swe, ponieważ jest wszystkim, czego potrzebuję. Za muzykę oddałbym własne życie swe, ona wystarczy mi więcej. Nie potrzeba mi nic. Muzyka, słuch, muzyka, dźwięk, muzyka, głos. Jest dla mnie najważniejsza, to mój cały świat. Jest dla mnie bezcenna, jak najdroższy mój skarb. Jest moim powietrzem, ja nią oddycham. Muzyka jest całością mojego serca, całym sercem. Ma muzyka jest moją nieśmiertelną miłością, moją wiecznością na wieki. Już na zawsze będę w tej miłości wiecznie jej trwać, wiernie jej trwać. Gdziekolwiek jestem, słyszę cały świat, słuch płynie w moich żyłach. Jak diament za muzykę gotów oddać własne życie jestem wart. Muzyka jest moją niezniszczalną siłą, moich marzeń spełnieniem, uśmiechem na twarzy jest. Muzyce zawdzięczam wszystko, co tylko mam. Moja ukochana muzyko, dziękuję za to wszystko ci, a ja dam ci moją miłość, serce, świat. Za jej dźwięk oddałbym wszystko, co mam. Muzykę kocham. Za muzykę oddałbym własne życie swe, ponieważ jest wszystkim, czego potrzebuję. Za muzykę oddałbym własne życie swe, ona wystarczy mi więcej. Nie potrzeba mi nic.